Witajcie ponownie, witajcie w American Home, a dzisiaj Zawada, dzielnica Elbląga. Jak to się mówi, Zawada ma swoje centrum. Centrum mamy na myśli, że mamy piekarnię, mamy sklep mięsny, spożywczy, który jest czynny w święta, niedzielę i inne dni wolne. Dużo sklepów, restauracja, przedszkolem, szkoła, place zabaw. Dosłownie można powiedzieć własne centrum. A dzisiaj jesteśmy przy ulicy Wybickiego, budynek świeżo po termomodernizacji, całkowicie świeżutko, dosłownie oddany parę tygodni temu ten budynek. A mieszkanie? Mieszkanie sześćdziesiąt jeden przecinek cztery metra kwadratowego. Bym powiedział, że to jest typowe mieszkanie, jak to w wieżowcu, jak to w wieżowcu na Zawadzie, ale te mieszkanie zostało przerobione na cztery pokoje. Czyli mamy trzy oddzielne sypialnie, no i gdzie był duży pokój, jest została zrobiona, został zrobiony salon z aneksem kuchennym. Ale co do szczegółów, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda.